Siema widzowie, z tej strony Hajper, witam was w 15 odcinku serii Road to Glory. Powiem wam szczerze, było gorące okienko transferowe, które już zakończyłem i zaprezentuję wam na ten moment transfery, jakie zrobiłem. Jest to Solet, zawodnik uważam mega dobry, z Udinese bodajże ściągliśmy go. Nikolę Zalewskiego ściągliśmy. Alexa Valle, który był u nas w poprzednim sezonie, bo potrzebowałem zawodnika na ławkę. Uważam, że na pewno dostanie minuty u nas, będzie się z Gajo zamieniał. No i mam nadzieję, że będzie z niego pożytek. Tutaj była bomba transferowa. Załatwiliśmy Fabio Silva, który już strzela bramki, co bardzo cieszy. Aronsona załatwiliśmy z Leeds za 10 milionów na zastępstwo za Nico Paza, żeby się zamieniali. Kowacewicza w ogóle na ławkę załatwiłem, bo powiem szczerze, że już w ostatnich godzinach po prostu załatwiłem bramkarza, potrzebowałem jakiegoś, a Kovačević uważam jest mega wyborem. Też damy mu szansę na pewno. Także zobaczymy tutaj. Jeszcze 3 wypożyczenia nastąpiły. Kumbediego wypożyczyliśmy na ławkę. Jest szansa, że go wykupię, ale jeszcze zobaczymy, jak będzie, jak czas pokaże. W ogóle Sasha Bowiego się udało z Bayernu wypożyczyć, co jestem mega w szoku na prawą obronę. Naprawdę, 79 na wypożyczenie to jest tak rzadkie teraz. Ale cieszę się naprawdę, że się udało. Będzie w pierwszym składzie grał, będzie się z Kumbedim też zamieniał. No i pewnie pamiętacie z tamtego sezonu Maximo Perrone. Nasza szóstka. Z powrotem na wypożyczenie do nas wrócił. Także też mnie to niezmiernie cieszy. Młody, dobry zawodnik. No i tyle w sumie z transferów, które tutaj jeszcze próbowałem bramkarza ściągnąć. On ma bodajże 74,5, też bardzo dobry jest. Ale to ewentualnie później. Ale to nieważne, bo teraz mamy Kowacewicza, także się na razie na tym nie skupiamy. Ale widzowie, muszę wam powiedzieć jedną rzecz. Właśnie, może widzicie teraz zarządzanie zespołem Polska. Podpisałem kontrakt z reprezentacją Polski, nie mogłem tego odmówić. Na tamtym live'ie, no i w sumie też na odcinku 14, przyszła nam oferta podczas okienka transferowego z reprezentacji Polski, z PZPN-u dokładnie, żebym przyszedł ich trenować. No mówię, no nie, takiej sytuacji się nie odrzuca, biorę to. No już zrobiłem powołania. Za 3 dni gramy mecz z Ganą. Trzeba ustawić skład jakiś na ten mecz. Ale ja... A właśnie, jeszcze zobaczmy, ile tych meczy jest, bo to jest też dla mnie ważne. A, 2 mecze tylko. O, i to jeszcze towarzyskie z Ganą i z Niemcami. U, 2 wyjazdy mamy. 4 dni później, dobra. To ja myślę, że ja bym zagrał chyba tutaj czwórką obrońców.
Myślę, że to będzie dla nas najlepsza opcja. Dobra, wybierzemy może... Nie tutaj. Takie 4-4-2 zwykłe. Szczerze biorę to. Chociaż, a jeszcze była taka jedna fajna formacja, nie wiem, czy ona tutaj jest. O, dobra. To jest spoko. 4-4-1-1, to jest mega formacja, tego właśnie szukałem. Dobra, no to tu na pewno będzie... No ten skład jeszcze nie, nawet nie patrzcie na niego, bo ja go będę zaraz zmieniał. Tylko po prostu tu ustawię już wstępnie, co tu ma być. Ja myślę, że tu będzie klasyczna dziesiątka chyba najlepsza. Tak. Tutaj będzie na pewno jeden cofnięty rozgrywający. No, może być defensywny. Który się na obronie będzie skupiał. No, tu raczej Frankowski zagra, także... To już chyba mogę mu tak ustawić. No, może być budowanie akcji. Chociaż... No, może mieć, dobra. To Zalewski bardziej chyba będzie ofensywny. No, będzie miał zrównoważonego, dobra. Dobra, Kiwior chyba tutaj będzie grał jednak na tej lewej obronie, także to bym mu zostawił. A fałszywy nie do środka. Nie, ja bym zrobił tak, na bocznego. Dobra, i zrównoważony. O, tutaj... Może być rozgrywający, nie ukrywam. No i dobra, tak to zostawimy. Na grę z kontr mówicie, żeby grać. Możemy grać, nie ukrywam. No 70 jest ok. Dobra, przejdźmy teraz do ustawienia tego składu w ogóle na ten mecz. Bo mamy formację już ok, tylko teraz skład trzeba ustawić. Dobra, myślę, żeby Slicz zagrał. A, jeszcze Moder, dobra, to Moder zagra. A jeszcze mamy Kesha właśnie. Na pewno chciałem widzieć tutaj Piątkowskiego. Kogo my tu jeszcze mamy? Bednarek. Aha, tu jest jeszcze Reca, Karbownik. Chociaż, dobra, niech zagra Kiwior może na środku. A niech zagra Karbownik, spróbujmy. Trzeba trochę tutaj porotować tym składem. Dobra, niech Piątek będzie na ławce na razie. Damy Benedyczaka. Może jeszcze Reca by się tutaj przydał, kurczę. Dobra, to tak zrobimy.
No i dobra. Chociaż dobra, jeden pomocnik chyba wystarczy, to dobra, niech będzie ten... Dobra, niech będzie Skóraś. No i dobra, to sobie jeszcze to ułożę, żeby to ładnie wyglądało. Dobra. No i dobra, no to mamy to na razie. Takim składem wyjdziemy na Ganę. Zobaczymy, jak ten mecz się potoczy, bo jestem naprawdę ciekawy. Tutaj kapitan, nie no, Lewandowski. Bliski wolny też lewy. Tak. Dobra, tutaj też Lewandowski, daleki może mieć. Rzuty karny ok. Podkręcenie ma fajne tutaj z lewej nogi. Dobra, ok. Z prawej może ktoś lewonożny. O, Szymański. Instrukcja dotycząca rzutów rożnych. Aha, no to z lewej będzie może Zieliński? O, super. Aha, no to... Aha, to musi być jedna osoba, o kurczę. Dobra, niech będzie Szymański, on ma fajne wrzutki. Rzutów... Może mieć. Bliski słupek, dobra, jest ok. No to dobra, taktykę mamy ok. Chociaż przejdźmy jeszcze tutaj szybko. Jak już mamy ten skład ustawiony, to... O, super, boczny obrońca może być. Karbownikowi damy... Może być wahadłowy. Nie widzę przeszkód. No i Moder jeszcze właśnie. O! Może mieć box to box. Nie widzę przeszkód. Zieliński na defensywnym. O nie, nie, nie. Tak nie może być. No to ich trzeba wymienić. To Moder będzie grał niżej. Półskrzydłowy. Może być, bo Zalewski będzie wysoko też grał. Dobra, to spróbujmy z tym półskrzydłowym. No i dobra. Moder będzie na defensywnym pomocniku. Bardziej. No i dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przejdźmy do pierwszego meczu z Ganą. Jestem naprawdę ciekawy, jak to się potoczy. Jeszcze mecz towarzyski.
Uuu. Aha, no. Tu jest... No. <laughs> Bo mamy teraz Zalewskiego w Como. Także... No, przyszło nam tutaj powiadomienie, ale dobra, zobaczymy po szybkiej symulacji. No i pięknie, wygrywamy 3-2 z Ganą. Szymański, Kamiński i Lewandowski. Super, bardzo mnie to cieszy. Kurczę, Kasz, czerwona kartka, no to nie zagra w przyszłym meczu. Z Niemcami. Ale dobra, cieszy to, że mamy punkty. No, bardziej te mecze reprezentacji będę symulował, chyba że będzie jakiś ważny, to zobaczymy. Dobra, niech Frankowski teraz na boku zagra. A niech zagra może Benedyczak. Na mecz z Niemcami może dajmy Zielińskiego wyżej. Tu zagra może Linetty. Niech zagra sobie Reca i zagra Bednarek. Zrobimy tak. Niech jeszcze może zagra Slisz. Pozmieniamy trochę. No i niech damy szansę Grabarze, niech zagra. A Kamiński gola strzelił, ale dobra, no to... Mam dwóch obrońców tu. Dobra, no to bardziej ofensywnie wyjdziemy na ten drugi mecz. No i dobra, tak to zostawimy. No i przejdźmy do tego drugiego meczu, zobaczymy, jak sobie poradzą. Z Niemcami. Bardzo ciekawy mecz. Nie ukrywajmy. No to lecimy. U, remis. Okej. Lewandowski strzał. O, spudłowany rzut karny, szkoda. Naprawdę. Ale dobra, mamy w teorii 4 punkty po tych dwóch spotkaniach, także uważam, jest na plus. Dobra, i teraz przejdźmy do sedna. Przejdźmy już do Como. O, czyli Matikasz już może grać, ale to w reprezentacji. Kakert się rozwija, co mnie bardzo cieszy. Dobra. Co by mu tutaj dać? Niech ma tego cofniętego rozgrywającego, niech się rozwija też w innych płaszczyznach. Okej. No to teraz ustawimy szybko skład i myślę, że lecimy do meczu. Ten sobie zobaczymy. Zobaczymy, jak on tutaj się prezentuje, ten skład. Dobra, chyba bym go nie zmieniał. Dobra, tak to zostawimy.
No i dobra. Przejdźmy do tego meczu. Z Sassuolo, z Beniaminkiem. No na pewno będzie ważny mecz. Jest na pewno do wygrania. Także przejdźmy do niego.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę.
Zaczynamy to spotkanie, zobaczymy, jak w nie wejdziemy. Jest to naprawdę ciekawy.
Coś wisi w powietrzu. Proszę Państwa, bramka!
O proszę! O to chodziło właśnie.
Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu.
Na start strzelić szybko bramkę i...
Pas.
No i grać dalej po prostu. Tą samą piłkę. Ładnie to wygląda. Fabio Silva się naprawdę fajnie wpasował do drużyny, bo dużo bramek strzela.
No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Ależ doskonała sytuacja.
Co mecz jest bramka.
Brawo! Fenomenalna interwencja.
Si prega il gentile pubblico di non cambiare il proprio posto assegnato durante la partita.
Uroš Račić. Uroš Račić. Pas.
Zobaczmy, jak tutaj to się wydarzy wszystko, ale coś za łatwo w środku pola.
Piłka do Racicia.
Brawo, ładny odbiór zawodników.
No i po ataku, dobra interwencja. Ndidi.
O, piękne rozgrywanie. Co mnie bardzo cieszy.
Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą?
O, Bowie, okej.
Uwaga, czy teraz będzie okazja?
Jak on to mógł spudłować?
Teoretycznie bramkarz był bez szans, ale jednak nie ma gola.
Ojoj. Taka sytuacja.
Przy sytuacji sam na sam z bramkarzem trzeba było strzelać bez namysłu.
Kurczę, szkoda, mam niedosyt.
Teraz będzie niebezpiecznie.
Żeby to się bramką nie skończyło. Uff.
Broni to!
Audero ładnie broni, co mnie cieszy.
Niesamowita parada. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Diauni coś słabo gra teraz.
Uspokaja teraz sytuację.
Kurczę, i Smolcic.
Mocno ściska piłkę w rękawicach.
Może zrobimy jedną zmianę do przerwy.
Przy pierwszym strzale było znacznie
Dobra, tego Smolcicza zmienimy. Zagra sobie do Sena. Bo w obronie musimy teraz pilnować na
trudniej.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy.
pewno. Bo jeżeli chcemy ten wynik utrzymać, no to jest ważne.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu.
A w obronie nie ma żartów. O, ładna piłka tutaj przeszła.
No proszę, ileż ma miejsca i czasu na tym skrzydle.
Kurczę, szkoda. O, może jednak?
Oj, nie tak chciał to wybić. Jacku, możesz mi powiedzieć, co on celował?
No, trudna sytuacja była, nie ukrywajmy.
Nie wiem, ale raczej nie w bramkę.
Sassuolo dobrze broniło.
Mniej siły, więcej precyzji.
Armand Laurienté. Świetnie, teraz posłał tę piłkę partnerowi na dobieg.
O, Lauren, no, on jest dobry, ten zawodnik. Uuu, ale sytuacja.
Wyszedł sam na sam z bramkarzem, a mimo to pudłuje.
Naprawdę groźna była. Ale dobra, zmienimy kogoś. Diauni coś, kurczę, się nie wpasował na razie. I zaliczy debiut Aronson. Zobaczymy, jak sobie poradzi.
Chyba miał zbyt dużo czasu do namysłu. Zakiwał samego siebie.
Jeszcze Fadery tu wpuściliśmy, zobaczymy.
Technicznym strzałem nie trafił w bramkę.
O, ładną akcję tutaj tworzymy.
Ma sporo miejsca w bocznej strefie boiska.
Powoli, powoli, ale błędne podanie zawodnika.
Znakomicie w obronie, znakomicie. Groźna akcja zatrzymana. Ruszają do kontry. Jak to się skończy?
Kurczę, za łatwo w środku, jeszcze w środku zrobimy zmianę. Kakert zejdzie, wejdzie Perone, bo tak to nie może wyglądać.
Znalazła go piłka, jak to wykorzysta?
Uuu, ale o Jezu, co tu się wydarzyło?
Wyjaśniona sytuacja, dobra interwencja w bramce. I nie ma wyrównania teraz.
Nie możemy takich błędów popełniać. A jeszcze, dobra, niech sobie Douvikas wejdzie na ostatnie minuty.
Ależ to była okazja, Tomku, lepszej mogą już w tym meczu nie mieć.
Wymieniają teraz sobie podania na własnej połowie. Grają na czas. Piłka nie opuszcza teraz ich połowy.
Zobaczmy. Troszkę zmian, bo faktycznie my na pewno przeważamy w tym meczu.
Są świadomi wyniku, ale także czasu na zegarze. Dbają o to, by nic złego nie mogło się tu już wydarzyć.
No i po prostu nie ma opcji, że ten mecz...
Uwaga, prostopadłe zagranie teraz.
O nie, no nie, ja tego nie widzę, nie.
I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.
Ludzie. Nie, no to jest niemożliwe. Taki mecz.
Aronson.
Nie ma nawet opcji.
Aronson.
Takie sytuacje niewykorzystane. Aż boli w oczy.
Do końca meczu już tylko minuta plus to koniec.
Kurde.
Decyzją sędziowską oba zespoły mogą już się udać na wypoczynek.
Nie no, co to miało znaczyć? Ja miałem szansę na gola, teraz on to o, ja, no nie, no nie może tak być.
Mamy podział punktów, który
Ja miałem szansę na gola i oni to zatrzymywali. No nie, no... Nie możemy, nie może tak być. Kurczę. Szkoda. Szkoda tego meczu, bo naprawdę fajny był. I mogliśmy fajnego gola strzelić, no ale cóż... Gole nawet, bo naprawdę mieliśmy parę takich sytuacji, że szkoda gadać. Na razie 10. miejsce po 4 spotkaniach, bilans 1-2-1. Jest okej, nie? Jak na nas. Na spokojnie Sassuolo wysoko, ale no to wiadomo, to jest początek sezonu. Torino, wiadomo, z Milanem teraz mecz. Od Jauni szybko jeszcze pozycję zmienimy. O, tu się ładnie rozwija, co mnie bardzo cieszy. Niech ma tego szeroko ustawiającego się, bo słabe podania ma. Niech trochę popracuje nad tym. Dobra, Diauni niech odpocznie sobie jeden mecz. Znaczy się, będzie na ławce. Ale Strefeza niech zagra. Wejdzie sobie Valle. Damy szansę Kempfowi, a i jeszcze Smolcicza zmienimy. Kurczę, to jest Milan. Ale dobra. Dobra, Valle może grać. Tak. I chyba tyle, myślę. A może opaskę kapitańską ktoś inny otrzyma? A może Audero damy? Zobaczymy, bo może Ndidi nie jest odpowiedni jeszcze, szczerze. Nie wiem, komu tak naprawdę na 100% dać. A tu jeszcze szybko no, te powiadomienie usuniemy. No i dobra, lecimy do tego meczu jeszcze.
Na pewno chciałbym też je zobaczyć. Fabio Silva, naprawdę jestem tak zadowolony z tego transferu. Ja wiedziałem, że to będzie dobry transfer. I nam to spłaca po prostu. Odpłaca. Też można tak powiedzieć. Bo powiem szczerze, no to co gościu robi, to jest niemożliwe. Chociaż dobra, niech ma tego lisa pola karnego. Wam pokażę w statystykach. No co mecz bramka, nie? To jest po prostu... No trafiliśmy idealnie z nim. Nie tu. No, w trzech meczach trzy bramki. No, znakomity rezultat. Asysty na razie, no, po jednej tutaj jest. Czyste konta ma Audero jakieś? Chyba nie ma. O, nie ma jeszcze, ale nie gra źle wcale. O, Kemp chciał zagrać. Nie, nie, nie. Znaczy, będziesz na ławce, może wejdziesz, ale to jest wszystko. Zobaczmy ten mecz, bo naprawdę będzie o co się bić w tym meczu. Także zaczynamy.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Sędzia widzi oczywisty faul. Ledwie zaczęliśmy zawody, a już sędzia może sięgnąć do kieszeni. Spójrzmy, co zrobi. Samuel Chukwueze. Samuel Chukwueze.
Także zobaczymy, jak ten mecz się potoczy. Jestem naprawdę ciekawy. Ale na razie przeważa Milan.
Uwaga, będzie szansa bramkowa.
Uuu, no nie. No, groźna sytuacja była, ale Audero stoi na pozycji,
Fantastyczna interwencja. Pewnie to wybronił. Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę.
co mnie bardzo cieszy.
Ndidi.
Niesamowity doping naszych kibiców.
Spalony. Sędzia nie ma wątpliwości.
Naprawdę czuć to w sercu, że są z nami. O kurczę.
Bennacer. Co teraz zrobi? Udanie interweniuje bramkarz.
Ale sytuacja naprawdę <laughs> była potwornie groźna.
Akcja przerwana. Będzie wrzut z autu. I teraz Chukwueze.
Kurczę, coś za łatwo.
Ale akcja zatrzymana. Spalony. Zalewski. To podanie powinno znaleźć partnera.
No i pięknie, mamy bramkę.
Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu.
Strefeza, opłacał się dać szansę. Zazwyczaj zauważyłem, jak tutaj daję szansę zawodnikom, to oni ją raczej wykorzystują.
Bennacer. To musi być bramka! O rany boskie, co tu się dzieje?
Oj, ale szybki comeback Milanu. Dosłownie jedna sytuacja i bramka, no.
Kolejny gol, tylko w drugą stronę.
Ale...
Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
No, wracając, no... Jak zawsze przeważnie daję szansę, no to oni ją wykorzystują, co naprawdę cieszy.
Może coś być z tego podania. Podanie do Ndidiego.
Zobaczmy, co dalej się wydarzy. Uuu, ale jest młyn w obronie Milanu. I ciężko tam będzie przejść.
Chukwueze. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Dośrodkowanie,
Dobra, kończymy tą pierwszą połówkę.
1-1 remisem, ale ja tu liczę na coś więcej.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu.
Nie ukrywam, wiadomo, Milan to jest potężna marka. Aczkolwiek myślę, że jesteśmy w stanie go wygrać, bo patrząc na ten mecz jest naprawdę ciekawy.
Didi.
Na razie na równym poziomie, ale jedna dogodna sytuacja i
Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak.
może coś tutaj się wyklarować ciekawego. Zobaczymy, jak tutaj się potoczy.
Leão.
No nie, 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 coś za luźno.
Jest dużo miejsca na skrzydle. Nie patyczkuje się z tym wejściem.
To się wszystko dzieje. O! Może teraz?
Uwaga, mogą wyjść na prowadzenie.
Ale kurczę.
Broni bez
Zalewski. On tutaj widzę Zalewski podmęczony trochę jest. Dobra. Będzie Deauni. Dajmy mu szansę jeszcze raz. Może Wojwoda zagra.
zawahania. Łatwy strzał.
Na razie tyle ze zmian.
Yacine Adli.
Myślę.
Ma teraz przestrzeń na skrzydle. Może to wykorzystać. Dobre wycofanie ze skrzydła.
O kurczę, ale była groźna sytuacja Milanu.
Trefnie interweniuje i wybija piłkę.
Musimy uważać na takie sytuacje.
Ndidi.
Jeszcze Douvikas wejdzie. Zmienimy ofensywę trochę. Aronson wejdzie.
Mają teraz szansę na kontratak.
No i zobaczymy, jak to się potoczy.
Sędzia odgwizduje teraz spalonego.
4 zmiany. Zobaczymy, może jeszcze jedną zrobimy.
Odzyskują teraz piłkę.
W obronie. Chociaż nawet dobrze grają, no to...
Przed nami ostatni kwadrans spotkania.
Właśnie Kemp chciał zagrać. O, no to... A może za Soleta, dobra, dostanie szansę, ale musi wykorzystać. To jeszcze damy Kakerta na tą stronę, żeby lepiej było bezpieczniej.
Świetne wyczucie.
Zobaczymy, jak sobie Kakert poradzi na lewej stronie.
Akcja przerwana.
No i teraz.
W tej końcówce wyraźnie biorą się do...
Jest! Mamy bramkę!
Gol!
Tak jest!
Tak to właśnie w piłce bywa!
O to chodzi!
Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Ja wierzyłem w drużynę do końca. Tylko teraz to utrzymać, nie?
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku.
Mecz z Milanem wygrać naprawdę super sprawdzian na początek sezonu dla naszej drużyny. Bo już powoli ta drużyna jest ułożona tak jak chce.
Bennacer. No może teraz spróbują znaleźć wyrównanie, ale ostatni gwizdek, który oznacza porażkę drużyny gospodarzy.
Bo do ostatnich godzin załatwialiśmy transfery. I co mogę powiedzieć, już ta drużyna powoli funkcjonuje tak jak ma.
Widać, jak przygnębiona jest teraz drużyna.
Widać, no w tamtym meczu jeszcze remis był taki mecz szarpany.
Strata bramki w końcówce meczu i cały ich wysiłek poszedł na marne.
Fajny był, aczkolwiek no miałem jeszcze niedosyt, nie było wszystko wykorzystywane tak jak miało być. Ale no ten mecz już fajnie wyglądał, to mi się podobało. Nie licząc niektórych takich sytuacji, no tak jak na przykład było na początku meczu, że Milan był w częstym posiadaniu tej piłki, ale potem zabraliśmy ich w swoje ręce, wychwyciliśmy ich, no i widać rezultat. 2-1 wygrywamy. Douvikas strzela gola, co mnie bardzo cieszy. Też mu daliśmy szansę i no i jakby wam to powiedzieć, zasłużenie daliśmy mu szansę, bo on wykorzystał.
Dobra, niech ma tego bocznego, szeroko ustawiającego się zawodnika, szeroko ustawiającego się rozgrywającego, tak? No, nie zaręczaj się nad sobą. Dobra. Z kim mamy następny mecz? Z Atalantą. Mega ciekawy mecz. Jeszcze tutaj zmienimy skład na ten mecz. No, może niech Zalewski jeden mecz dychnie. Niech zagra Aaron. Chociaż nie, może w innym meczu. Smolcicza damy na ławkę. Wojwoda zagra. Zeka Kerta. Zagra Gajo. A niech zagra Kumbedi. Chociaż... Dobra, niech zagra pierwszy swój debiut w tej drużynie. Zobaczymy, jak ten debiut będzie wyglądał, bo jestem naprawdę ciekawy. Kurczę. Dobra, to tak to zostawimy. No i co mogę powiedzieć? No, przejdźmy do tego meczu. Przesymulujmy do tego meczu. Ale raczej tego meczu już, ten mecz już nie w tym odcinku, tylko w następnym. Zachęcam Was do subskrybowania i lajkowania mojego kanału oraz oglądania poprzednich odcinków serii Road to Glory, jeżeli jeszcze jesteś nowy i ten odcinek był Twoim pierwszym. Ja się z Wami żegnam. Siema.